Witamy Państwa na konferencji prasowej na temat bezpieczeństwa militarnego wewnętrznego Polski. Jesteśmy tutaj przy okazji targów zbrojeniowych Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego. Są tutaj dwa konteksty. Zebraliśmy się jako kandydaci Konfederacji Wolność i Niepodległość z całej Polski na listach sejmowych, ale także nasza grupa zawiera znakomitych ekspertów. Chciałem przedstawić z nami są mianowicie pan prezes, poseł Grzegorz Braun, prezes mojej macierzystej partii Korona, Konfederacja Korony Polskiej, jednocześnie jeden z trzech liderów Konfederacji Wolność i Niepodległość, pan profesor Andrzej Zapałowski, specjalista do spraw armii i bezpieczeństwa naszych granic, dr Sławomir Ozdyk, ekspert od bezpieczeństwa wewnętrznego, Ireneusz Jabłoński, który zajmie się sprawami bezpieczeństwa ekonomicznego. Ta nasza konferencja to taka zajawka. Zapraszamy później o godzinie 13 na panel ekspercki do hotelu Tęczowy Młyn. Dodam jeszcze oprócz...
Niezła nazwa, Tęczowy Młyn.
Całkiem dobra nazwa, jak podpowiada tutaj pan prezes Grzegorz Braun, o tak. Młyn i do tego jeszcze tęczowy. Jeszcze drugi kontekst, tylko tutaj częściowo kielecki, niezbyt chlubny, ale także ogólnopolski, to odnośnie tych kwestii bezpieczeństwa wewnętrznego. Niedawno mieliśmy kilka dni temu do czynienia z dymisją wiceszefa dyplomacji Piotra Wawrzyka. Miał on wedle doniesień różnych mediów uczestniczyć w niezbyt jasnym procederze ściągania migrantów nielegalnych czy półlegalnych z rozmaitych części świata. No i to jest taka może ilustracja bieżąca tego, jak rząd traktuje kwestie bezpieczeństwa wewnętrznego. Natomiast ja jeszcze siebie przedstawię, Piotr Heszen, trójka z drużyny Brauna, z tego właśnie województwa świętokrzyskiego do Sejmu. Zapraszam pana profesora Andrzeja Zapałowskiego, aby poruszył kwestię, jak wygląda dzisiaj stan polskiej armii. Zapraszam, panie profesorze.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, przede wszystkim to miejsce ma bardzo duże znaczenie, bo jest związane także ze ekspozycją polskiego przemysłu obronnego, który nie jest w zakupach priorytetowy, mimo dużego PR-u ministra obrony narodowej, który mówi, że będziemy głównie kupować W polskim przemyśle, a największe kwoty są kontraktowane na zakupy za granicą. Ale tutaj chciałem zwrócić uwagę na kilka innych istotnych rzeczy. Poza rozbrojeniem Wojska Polskiego w ostatnim roku, ja tylko przypomnę, 1/3 sprzętu wojsk operacyjnych została przekazana na Ukrainę. To, co mamy uzyskać, kupić, będziemy kupować przez najbliższe kilkanaście lat. O tym się społeczeństwu nie mówi. Ale bardzo ważną kwestią jest przede wszystkim to, że, proszę Państwa, nie ma praktycznie wszystkie decyzje dotyczące wojska, dotyczące armii podejmuje się poza cywilną kontrolą nad armią. Dla wielu osób cywilna kontrola kojarzy się przede wszystkim z tym, że jest cywilny minister. Nie, proszę Państwa. Wszelkie decyzje związane z zakupami polskiego przemysłu zbrojeniowego odbywają się poza Sejmową Komisją Obrony Narodowej i odbywają się poza Sejmową Komisją Finansów, co jest standardem we wszystkich krajach na całym świecie, włącznie ze Stanami Zjednoczonymi, skąd ten rząd stara się, mówi, że czerpie przykłady. Nie, proszę Państwa, wszystkie decyzje zapadają w wąskich gabinetach, co jest odejściem od standardu. Tak samo nie dyskutuje się na temat przede wszystkim reformy sił zbrojnych, także odbywa się poza Sejmem. W Sejmie nie przeprowadzono w tej kadencji ani jednej istotnej debaty na temat bezpieczeństwa państwa. Szanowni Państwo, na przełomie ostatniego roku z wojska odeszło prawie 15 tysięcy doświadczonych żołnierzy Wojska Polskiego. To jest stan mniej więcej dywizji, którą minister obrony narodowej zapowiedział, że jest tworzona pierwsza dywizja na północy Polski, pierwsza dywizja Legionów, która ma być tworzona przez ponad 10 lat. A w ciągu jednego roku odeszły stany osobowe wysoko wyszkolonych żołnierzy, po prostu, które tworzą w zasobie dywizję. Zapowiada tworzenie kolejnej dywizji, tylko nie zapowiada, że te jednostki taktyczne będą tworzone przez kilkanaście lat. Największym problemem polskiej armii jest w tej chwili to, że na dzisiaj nie ma uzbrojenia. Ma być, jeżeli będą środki finansowe w najbliższych latach i bardzo dobrze, że się kupuje dużo sprzętu dla armii, ale największą bolączką są przede wszystkim zasoby osobowe, które jest, jest bardzo duży problem i tragedia w tej kwestii. My dzisiaj tutaj z panem posłem, z innymi ekspertami będziemy zwiedzać przede wszystkim polskie stoiska, będziemy patrzeć także oczywiście, co oferuje zagranica, ale my musimy pamiętać o tym, że w tej chwili Rząd, minister obrony narodowej głównie to, co obiecuje, co te umowy, które podpisuje, to są działania PR-owe związane z kampanią wyborczą. To nie jest reforma systemu, przede wszystkim organizacyjnego i systemu reformy zasobów ludzkich, gdzie mamy bardzo coraz gorszą z roku na rok sytuację, a w styczniu następnego roku prawdopodobnie odejdzie kilkanaście kolejnych tysięcy żołnierzy zawodowych z bardzo dużym doświadczeniem. Dziękuję bardzo.
Zapraszam doktora Sławomira Ozdyka.
Szanowni Państwo, Konfederacja Korony Polskiej pana posła Grzegorza Brauna, czyli moja rodzima partia, od x czasu systematycznie informuje Państwa o tym, iż mamy do czynienia na terenie naszego kraju z masową, niekontrolowaną migracją. To, że ona jest niekontrolowana, to, że ona jest masowa, to jest jeszcze, jak to mówi młodzież w swoim slangu, małe miki. Od 2 dni, od piątku, właściwie od piątku, okazuje się, że masowa, niekontrolowana dla państwa polskiego, ale bardzo dobrze sponsorująca urzędników Prawa i Sprawiedliwości. Pan wiceminister Wawrzyk, odpowiedzialny za Departament Konsularny Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Tu zadajmy sobie pytanie, czy jeszcze Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Pan minister Wawrzyk i jego pracownicy praktycznie naciskali, można powiedzieć, quasi zmuszali placówki dyplomatyczne do tego, aby wystawiały wizy pracownicze na potęgę. Z takim domysłem, iż te wizy są potrzebne, gdyż brakuje nam rąk do pracy. Co się okazuje? Również dotyczy to Kielc. Tu w Kielcach miało powstać jedno z centrów wizowych. Pierwsze miało być w Łodzi, drugie miało być w Kielcach. Te centra miały sprowadzać do naszego kraju około 400 tysięcy osób. Indie, Bangladesz, Pakistan, etc., etc. A każda z tych osób miała temu centrum zapłacić od 4 do 5 tysięcy dolarów, a jeżeli to były takie kraje jak Pakistan, Bangladesz, jak już wspominałem, Indie, te kwoty były jeszcze wyższe. Kto na tym zarabiał? Co miał na myśli, sprowadzając tych ludzi do kraju? Czy była to legalna furtka do nielegalnej migracji do Polski i do Unii Europejskiej? Dlaczego Centralne Biuro Antykorupcyjne weszło do Ministerstwa Spraw Zagranicznych? Kto zmusił rząd pana premiera Morawieckiego do tego, aby w tej kampanii wyborczej to ogłosić? O tym wszystkim, szanowni, porozmawiamy sobie na panelu, który dzisiejszego dnia również tutaj się odbędzie. Dziękuję bardzo.
Pan Ireneusz Jabłoński.
Szanowni Państwo, słyszymy zewsząd, że potrzebujemy pieniądze na uzbrojenie właśnie rozbrojonej armii, o czym mówił przed chwilą pan profesor Zapałowski. Owszem, potrzebujemy pieniędzy, ale powinniśmy je pobierać w ten sposób, myślę tu o rządzie, aby jednocześnie nie zarżnąć złotej kury znoszącej złote jaja, mianowicie polskiego żywiołu gospodarczego, ponieważ próba opodatkowania bezrefleksyjnego i bez opamiętania tych aktywnych Polaków zaowocuje zmniejszeniem bazy podatkowej i tym samym w przyszłości mniejsze podatki. Zatem to stworzenie warunków do rozwoju aktywności polskiego żywiołu powinno dać w nieodległej przyszłości większą bazę podatkową i co za tym idzie większe wpływy do budżetu, a nie polityka rozbójnicza, o której nam się mówi. Drugi ważny aspekt, szczególnie dla tego miejsca, w którym jesteśmy, jak Państwo widzą, za plecami mamy bramę wejściową do targów kieleckich, w tym wypadku targów zbrojeniowych. Jest to bardzo cenna inicjatywa pokazująca możliwości przemysłu zbrojeniowego, w tym przemysłu polskiego. Należałoby oczekiwać, aby, tak jak już powiedziano, większa część zamówień dla polskiej armii była plasowana w polskich przedsiębiorstwach, które mają tradycję, kulturę produkcji i jeszcze pracowników, którzy ten przemysł przez wiele lat budowali i utrzymywali. Dodatkowo mamy ogromne zaplecze intelektualno-naukowe, przede wszystkim w Wojskowej Akademii Technicznej i na wielu innych politechnikach, które są w stanie skonstruować, przetestować i przygotować do masowej produkcji oryginalne polskie rozwiązania, poczynając od broni strzeleckiej, a na rakietach kończąc. Warto przypomnieć, że przemysł rakietowy i polskie rozwiązania technologiczne już pod koniec lat 60. miały poziom światowy i wtedy byliśmy w stanie wyprodukować rakiety stratosferyczne, zatem takie, które dzisiaj byłyby bardzo pożądaną bronią nie tylko krótkiego, ale i dalekiego zasięgu. Skoro potrafiliśmy to robić blisko 50 lat temu, to tym bardziej potrafimy dzisiaj. I wzywamy naszych drogich rządzących do tego, żeby nie koncentrowali się na propagandzie i wydawaniu naszych pieniędzy w świecie, tylko stworzyli warunki do odbudowy i rozbudowy polskiej myśli technicznej, polskiej myśli zbrojeniowej i przemysłu, który tą myśl mógłby z sukcesem realizować. Zapraszamy na panel o godzinie 13, gdzie te wątki rozwiniemy.
Lider Konfederacji Wolność i Niepodległość, głowa drużyny Brauna, pan poseł Grzegorz Braun.
Kłaniam się, szczęść Boże. Jak Państwo widzicie, Przyjeżdżamy tutaj w poważnym składzie. Zawodnicy wagi ciężkiej, Superliga Konfederacka towarzyszy mi tutaj tego dnia w Kielcach na targach zbrojeniówki. Kandydaci Korony na listach Konfederacji. Jeszcze raz pan profesor Andrzej Zapałowski, prowadzący naszą listę w Krośnie Przemyślu w okręgu 22. O, Piotr Heszen tu w Świętokrzyskiem na najlepszym przysługującym Koronie trzecim miejscu na liście w tym okręgu. Pani Diana Ruchniewicz z czwórki w Warszawie, doktor Ozdyk, dwójka bydgoska, pan Ireneusz Jabłoński, dwójka w Sieradzu. No, koledzy, nie wymieniam was wszystkich, bardzo dziękuję za gościnę. Poza kadrem Jan Krysiak, trójka w Elblągu. Szanowni Państwo, ekspertyza, owszem, ale też przede wszystkim wola polityczna. Wola polityczna, by Polska była Polska. I w wymiarze obronności, i w wymiarze bezpieczeństwa socjalnego, i w wymiarze bezpieczeństwa tożsamościowego. Żeby Polska była Polska. Kandydaci Korony na listach Konfederacji idą do Sejmu. Mam nadzieję, że ta konferencja dająca przedsmak tego, co możecie Państwo usłyszeć na dzisiejszym panelu dyskusyjnym, upewni Państwa w przekonaniu, że to są głosy, które powinny, muszą zabrzmieć w przestrzeni publicznej na tym forum centralnym, stołecznym, warszawskim, parlamentarnym, a z czasem, daj Boże, i rządowym. To są ludzie, którym ufam, w których ekspertyzie pokładam moje nadzieje na to, że możemy odzyskać państwo polskie przede wszystkim dla Polaków, bo przecież Polska to nie jest hotel, w którym każdy, kto się zamelduje, bierze klucz i robi co chce w swoim pokoju na cudzy koszt. Jeszcze Polska to nie jest własność któregokolwiek z nas, ani też którejkolwiek z naszych organizacji. Polska to coś więcej w czasie, także i przestrzeni. Nie będzie tego, jeśli nie będzie bezpieczeństwa państwa, narodu, polskiej racji stanu, polskiego interesu narodowego. No i zaczynamy tę kampanię wyborczą, bośmy się właśnie szczęśliwie I myślę też rekordowo szybko porejestrowali w naszych okręgach. Jesteśmy już formalnie, oficjalnie, urzędowo kandydatami zarejestrowanymi do tych wyborów parlamentarnych. Przed nami sprint wyborczy, 5 tygodni. Bądźcie z nami w tym sprincie, no ale przede wszystkim bądźcie z nami na finiszu. A dziś bądźcie z nami w Kielcach, zaraz na targach zbrojeniówki o 13:00. Panel dyskusyjny, ekspercki, obronność, bezpieczeństwo w finansach, energetyce, w polityce wewnętrznej, w polityce międzynarodowej. Bądźcie z nami również w godzinach późniejszych. Co jeszcze w programie? Piotr Heszen, gospodarz.
Zapraszamy jeszcze wszystkich do Plejady przy Rynku 12 w Kielcach na spotkanie otwarte z nami wszystkimi o godzinie 18:30.
O godzinie? O 18:30 w Plejadzie.
Tak jest, w tym samym składzie, miejmy nadzieję, że jeszcze poszerzonym, tak, o innych gości.
Plejadzie przy rynku kieleckim. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Czy macie Państwo jakieś pytania do naszych ekspertów?
Dżentelmeni o faktach nie dyskutują. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.